Siemaneczko mordeczki, ja jestem Kuba jedenaście Fiałkowski i dzisiaj będziemy grać Make More, tak się nazywa ta gra. Make More, e, tak, e, teraz musimy ich pobudzić, bo oni mają wstawać i, i to robić tutaj. E, teraz oni tam, tam pracują, oni to tu pracują chyba tam. Dobra, e, tu pracują. No może sprzedamy, bo to już dużo. Za dużo, synek, za dużo. Dobra. Dobra. Yy, dobra, jest gitara, siema. Dobra, ja w kozak chyba. Nie no, w to kozak, ja cię. Dobra, make more, tak. To się będzie trochę wam nudzić, tylko się naciska. Wiem, to jest nudne trochę, nie? Ziomeczki, dajcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem. No. No i to w tyle. No i piszcie komentarze na... bo chcę zrobić dla nich komentarze. Tak. Dobra, to musimy tu zrobić to, tak, to szybko sobie zrobimy. Okej, dobra. Dobra, i gitara, siema. Dobra, no ja tutaj mam szybkie to. Wiecie, jak to kozak jest. No dajcie, no to jest taki kozak. Przyznajcie, ja jestem w kozak, bo gra żartowałem tylko. Tylko żartowałem, wiecie, no. Zaraz będzie hajs i się ucieszy. Pan ten mały. Jak ktoś ma tak na imię, to bez obrazy. Zarąbę. Szybciej właśnie mają to, mają to robić. Dobra.
No. No i pięknie, standardowo. Dziesiąty level, no i dobrze. Jest tu kolejny level. Ale czajcie kroić kapelusze, no. Kroić kapelusz, no brawo. Logi- logika. Logika tej gry. No. Będą odcinki może z Battlefield cztery. Tak, może, ale jak się go kupię, jak rodzice się zgodzą, bo to jest nie ma od ilu lat, chyba od szesnastu albo od osiemnastu. Nie wiem. Mama się zgodziła na razie, może jutro kupię. U takiej pani, yy, Walge, Wara Games, tą Wala Games, nie wiem. Yy, dobrą. I gitara, tutaj to robimy sobie. Dobra. No to jest łatwa ta gra jest. Oni są trochę śmieszni w tej grze, bo oni takie... Jak jakieś downy się zachowują, jak, jak dawny. No ja ten pokój jest fajny, mi się podoba ten pokój. Ja mam już dwa, ale sobie jeszcze zrobimy. Obiecuję. Będę miał dobry level, to sobie to zrobimy dobrze. Dobra. I w sobotę, yy, w niedzielę będą więcej odcinków. Tak, uwierzcie mi, będzie więcej odcinków. Ja tak tego nie zostawię, tak YouTube'a. No jeszcze będę długo nagrywał. Do jeszcze z rok. Znaczy, albo rok i trzy miesiąc. Nie wiem, jak dostanę nowy telefon. Dobra, teraz mamy dużo już. Dobra, no wbijaj. Dobra, no dawaj, dawaj. Dobra. Dobra. O, zmęczeni jesteście. Dzisiaj cały dzień, bo prawie cały dzień się uczę. No dobra, jutro. O Jezu, jutro też będzie odcinek. Może jeszcze dzisiaj, ale nie wiem. O Jezu. Mm.
Teraz nie naciskam palcami, bo samo mi robi. No to nie jest yy, głupia gra, to jest fajna bardzo gierka. Ale mój kolega jest lepszy w tym. No ale ile on w to gra, a ile ja. No! A to gra trzecia już ma z trzy albo z trzy, albo cztery pokoje, a ja mam dopiero z jakieś dwa. Ha, ha, ha. Dobra, hajsik, no i nie, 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 ty skurczybyku, ty. Da. No sobie tutaj to, bo tu to najszybciej robi. Dobra, no i zaraz dwunasty level będzie, ale szybko to się robi. Hmm. Na maksa ich ulepszyłem, bo żeby byli szybci, szybci, szyb, szybcy i wściekli. Hmm. Tam tu robi. Byśmy dostawali po miliony. To by był hicior. Ile ja tu ustawiłem? dziewięćdziesiąt. No ile tu ustawiłem? Na sześćdziesiąt. No, no tutaj. Nie wiem, czy to jest fajna gra, bo trochę nudna już, bo tak... No nie nudna, bo tak fajnie się naciska, ale mnie bolą już palce. No. Jezu. Dobra. Przy dziesięciu minutach będziemy kończyć odcinek. No. Ale mi to już mi palce bolą, ziomek. Bez kitu. Bez kitu, ziomek. Ja nie, ja nie, ja nie mówię tak serio. Ja mówię tak serio, ziomek. Dobra, weź pan nie krzycz na mnie. Bo pan zaraz żyłka pęknie, klaunie, ty.
Pan klaunem tam jest. Pan tam klaunem jest. Dobra, i widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, yy, dobra, my nadal to robimy. No. O, hajsik. Money, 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 money. Dobra, perkusję my tworzymy. Dziwne, nie? Perkusję tworzę. Perkusję. Perkusję. Dobra, sorry. Szybciej wejdę. No to ma trochę szybciej musi iść. Tu hajs leci, dobra. Mamy to hajs. Ty co, już zasnąłeś? O, bo to jest... Ty nie śpi, ziomek. Pracy się nie śpi. No wiem, ale nie śpijcie mi tutaj w pracy. W pracy mi tu nie będziecie. W pracy. Dobra. Mamy teraz ziomeczki. Sorry, że nie gadałem. Ale się skupiłem. Dobra, ziomeczki, to będzie koniec w tym odcinku. Tak, to będzie koniec w tym odcinku. No. No to nara.